Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Cześć, weekendowo. Dzisiaj piątek, za oknami piękna pogoda, która za chwilę ma się przekształcić w czyste zło i ma na chwilę jeszcze wrócić zima, ale to dosłownie tylko na 2-3 dni, więc nie zniechęcajcie się i nie chowajcie sprzętu do garaży i nie plujcie sobie w lustro, że już rozpoczęliście sezon. Sezon już się rozpoczął i cokolwiek się będzie działo przez ten weekend, głowa do góry. Za kilka dni znowu będą temperatury w okolicach 20 kresek na plusie oczywiście. Witam w kolejnym faku skuterowo.com, fak@skuterowo.com. Kolejne pytania, które wybraliśmy, które wysyłaliście przez ostatni tydzień do nas na naszą skrzynkę i do naszego listonosza. Amadeusz, czy mając swoją kartę motorowerową mogę jeździć na motocyklu o pojemności do 125 cm3, czy muszę zdawać nowe prawko? Jeżeli tak, to jaka to jest kategoria i od ilu lat? Nie, na kartę motorowerową ani na prawo jazdy AM nie można prowadzić motocykla ani skutera o pojemności do 125 cm3. Konieczne jest posiadanie prawa jazdy kategorii B, a właściwie każdego innego prawa jazdy, które tak naprawdę zmusza do tego, żeby równocześnie posiadać kategorię B, bo nie wiem, czy wiecie, że aby zdobyć przykładowo kategorię C na ciężarówki i tak trzeba posiadać to B. Dlatego też ustawodawca mówi tylko i wyłącznie o tym, że motocykl można prowadzić posiadając prawo jazdy kategorii B, bo w domyśle wszyscy posiadają prawo jazdy kategorii B, wszyscy ci, którzy posiadają inne wyższe kategorie. Tak więc odpowiadając na Twoje pytanie, karta motorowerowa, prawo jazdy AM nie i nie wiem ile masz lat, ale podejrzewam, że poniżej 18. W Twojej sytuacji jedynie co może ratować Ciebie, to zrobienie sobie kategorii A1 bądź też A2, i która byłaby w stanie zapewnić Tobie możliwość poruszania się motocyklem do pojemności 125 cm3. Posiadając prawo jazdy kategorii B, co ważne, jeżeli je zrobisz, nie możesz zaraz następnego dnia po uzyskaniu uprawnień wsiąść na taki motocykl i w pełni legalnie podróżować. W tym przypadku konieczne jest odczekanie okresu karencji, który wynosi 3 lata, bowiem ustawa mówi, że kierowca posiadający uprawnienia kategorii B od co najmniej 3 lat może poruszać się motocyklem do pojemności skokowej silnika do 125 cm3. Niestety. Grzegorz, co mi grozi, jeśli zamontuję w swoim motorowerze moduł z przyciskiem, który blokuje i odblokowuje motorower, a następnie sekundę przed spowodowaniem wypadku wcisnę przycisk i zablokuję motorower, ewentualnie z dowodem zapisanym na kamerce? Bardzo ciekawe pytanie. <laughs> Myślę, że w chwili wypadku nie znajdziesz czasu na to, żeby przełączyć ten moduł i <laughs> Kwestia dowodu czy braku dowodu w postaci kamery wideo tutaj absolutnie nie ma znaczenia. To, czy jest taki przycisk, który odblokowuje, rozblokowuje pojazd, to myślę, że nie ma znaczenia. Jeżeli była tylko wprowadzona taka modyfikacja zwiększająca prędkość maksymalną bądź też moc takiego jednośladu, no to wówczas podejrzewam, że sąd będzie domniemywał, że po prostu ten motorower w rzeczywistości w chwili zdarzenia nim nie był. Tak samo towarzystwo ubezpieczeniowe nie będzie wnikać w to, czy w chwili zdarzenia miałeś przycisk w pozycji power czy off, tak? Jest modyfikacja, pojazd jest skłonny rozwijać większe prędkości niż 45 km na godzinę. W świetle prawa i na logikę nie jest motorowerem i wydaje mi się, że to jest troszeczkę, Grzegorz, takie science fiction. I nie licz na to, że w chwili wypadku dasz radę przełączyć cokolwiek na jakąś inną opcję, zwłaszcza że nie wiesz, jakiej kategorii będzie to wypadek. Jeżeli to będzie poważne bardzo zdarzenie, no to po prostu zanim zdążysz cokolwiek zrobić, stracisz przytomność, ewentualnie zabierze ciebie pogotowie i nie będziesz miał możliwości wprowadzenia jakiejkolwiek innej weryfikacji, czego oczywiście tobie nie życzę. Wydaje mi się, że nie warto jest po prostu kombinować i no tak na logikę po prostu trzeba to przyjąć. Wydaje mi się, że po prostu takie kombinowanie nie ma sensu i to troszeczkę kojarzy mi się z takim stwierdzeniem, jak to niektórzy mówią, nie zapinam pasu, bo w razie wypadku się przytrzymam deski rozdzielczej. To dotyczy oczywiście samochodów. Maksymilian, dlaczego w Polsce nie ma przepisu mówiącego o konieczności ustępowania w korku kierowcom jednośladów? Ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, tak? Bo pewne kwestie w ruchu drogowym reguluje nie prawo, a kultura danego kierowcy, bądź też danych kierowców. W świecie zachodnim przyjmuje się za pewnik i za pewną regułę to, że samochody w momencie, kiedy widzą inny jednoślad, pomagają mu przecisnąć się w tym korku. W Polsce, jak wiecie doskonale, często rządzi na naszych drogach zawiść. Jeżeli ktoś nie stoi w korku tak jak ja, to on też nie ma prawa przejechać. I to samo możecie nawet zauważyć w przypadku jazdy na suwak, gdzie to jedni nie rozumieją, co to jest jazda na suwak, a drudzy nie stosują się do suwaka, bo są po prostu zawistni i brakuje im kultury. Tej kultury jeszcze długo będziemy się uczyć na polskich drogach, chociaż ja zauważam osobiście, że jest pewien postęp i ten progres, jeżeli chodzi o jakość podróżowania jednośladem w Polsce, jest coraz lepszy. Puszkarze są coraz bardziej wyrozumiali pod tym względem i mam nadzieję, że no będzie to trwało i że chociażby wprowadzenie przepisów dotyczących 125 spowodują, że motocykli będzie więcej, będzie więcej motocyklistów, którzy czasami przesiadają się do puszek i którzy bardziej empatycznie są w stanie podchodzić do innych kierowców jednośladów, bo sami nimi w końcu zostaną. Po drugie, większa ilość jednośladów no też wpływa na to, że Prościej jest opanować pewne odruchy bezwarunkowe przez innych kierowców i mogą się nauczyć kultury no, niejako na siłę i z przyzwyczajenia, także jednoślady jednak powinno się przepuszczać w korku i no, motocyklistom, jeżeli jest możliwość, powinno się ułatwiać to takie drogowe życie. Jednakże wprowadzenie przepisów tutaj no, byłoby bardzo trudne usankcjonowanie tego. Wydaje mi się, że po prostu nie ma takiej możliwości w sensie takim logicznym. No, ciężko by było napisać jakiś przepis, ustawę, która by mówiła o tym, że należy zjeżdżać na przykład do lewej i prawej krawędzi. Ciężko jest to określić, w jakich warunkach tak, w jakich warunkach nie. Nawet musicie zdawać sobie z tego sprawę, że prawo czasami stoi w opozycji w ogóle do omijania stojących pojazdów w korkach przez jednoślady. Oczywiście wiele ekspertyz po bardzo długiej dyskusji przyznało w końcu rację motocyklistom, że jest to zgodne z prawem i policja przestała, że tak powiem, patrzeć na to takim wrogim okiem. Jednakże, jeżeli pamiętacie, no to kilka lat temu było kilka bardzo głośnych incydentów dotyczących tego, kogo jest wina w razie jakiejkolwiek kolizji w trakcie jazdy w korku, kiedy to motocyklista na przykład jechał jednym bądź też drugim pasem, omijając inne pojazdy w korku. No i wydaje mi się, że nie powstanie taki przepis i na zachodzie, z tego co wiem, też nie ma takiego przepisu. Ciężko jest nawet usankcjonować jazdę na tak zwany suwak, ponieważ też można jedynie wprowadzić zalecenie w ruchu drogowym i ustawić znaki, że jest to zalecana zasada ruchu, jednakże za brak jej stosowania nie można nałożyć mandatu, ponieważ nie jest to prawnie sankcjonowane. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy FAQ Skuterowo.com. Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie pytania, które przesłaliście i przez cały czas czekamy fak@skuterowo.com na Wasze maile. Dzięki i miłego weekendu Wam życzymy. Cześć!
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.